Siemano, witam was na kanale Odkrywca Żbik. Dawno, dawno nie kopałem, ale praca, praca, dom i praca. Także nie dało rady, teraz też wyjeżdżam na 5 tygodni, także może jak się uda, zabieram dzika ze sobą w delegację, może jak się uda, gdzieś tam pokopiemy. Jak nie, to będzie trzeba poczekać trochę na kolejne materiały. Dzisiaj się wyrwałem na swoje tereny. Pierwszy <laughs> sygnał polmosik, ale mówię, wpadnę się, przywitam z wami. I tyle. O właśnie, jak ktoś chce nabyć sprzęt i chce dostać jakąś tam małą zniżkę, także może się odezwać na priv w sklepie GREEN Camo. Może nabyć zniżkę. O kod można się odezwać do mnie na privie lub na maila tam, jak chcecie. I to tyle. Dobra, ja startuję, szkoda czasu. Trzymajcie się, hej. No i pierwszy fancik. Drugi, bo był Polmos pierwszy. Mamy fenola, ale co? Czytelny będzie z roku. Czekajcie, wyschnie trochę, popocieram. 1900. Z takiego dołeczka. Nie mam pinpointera, także zabawa jak kiedyś. Tyt, tyt, tyt. Emocje będą. <laughs> Tak się śpieszyłem, że zapomniałem. No, dobra. Pozdrawiam wariatów. Pozdrawiam PGP. Także do następnego. Kurde, tak pizga, że nie wiem, czy będziecie mnie słyszeć. Ale nic, kopiemy. Jaki sygnał, jakaś monetka. O, jakiś fenol. Chyba 10. Bo większe coś. Wiecie co? Chyba wam nie powiem, co to jest. Z takim... Ni to patyna, ni to gryszpan, ale chyba 10. Wiecie co? Niech przeschnie, schowam do pudełka. Na pewno fenol. Niech przeschnie i zobaczymy akurat. Bo jest taki pogryziony. O cholera. Zaraz mi łeb urwie. <laughs> Tornado, masakra. Dobra, lecimy dalej. A dołek taki, dosyć sporawy. Obniżyłem na 12 kHz chodzę. Także powinno być trochę głębiej. Na razie. Ho, ho. Zaraz mi rękawiczkę zdmuchnie. Taka łuska od pepeszki albo od krótkiej.
Coś chyba pastuch tu chodzi, idę go odłączyć. Strasznie mi pierdzi deus. <laughs> Na razie. Wpadł mały guzik taki zeżarty, nie wiem co to jest, doczyścimy może w domu. Ale raczej z nic z niego nie będzie, no jest guzik na pewno. Dobra, tymczasem. Coś fajnego się trafiło. Chyba guzior. Kurde, musiał odlecieć ten. Musiał odlecieć ucho. Jakiś wielki z napisami. Chyba urzędniczy. O kurde. Jaki ładny. No to fajnie. <laughs> Super guzior. Szkoda, kurde, to chyba odpadło teraz. Patrzcie. Weź świeże. Kurde, no. Szkoda. Chyba że to się tak błyszczy ten. To coś... To jest cyna po prostu, że było lutowane. Może też być tak. Ale to nic, no tarcza ładna. Delikatnie się ją zabezpieczy. Może coś szczegóły lepsze wyjdą. Trochę jest wytarty, ale śliczny guzik. Także super fant. Mamy kolejny pieniądz. Co za pieniądz? To pieniądz, jeden fenol. 1875. Patrzcie, jak rękawiczki wieją. <laughs> Zasuwa zaraz mi spuchnie i to. Masakra jakaś. Ale kopiemy, dobra, na razie. Znowu mamy pieniądz. Poczekajcie, go znajdę. <laughs> Gdzie on jest? Czekajcie, ściągnę rękawiczkę. No, nagrywałem, a tu patrzę, kolega zadzwonił. I mi przerwało wideo. To już nie będzie markować <laughs> wyciągnięcia. Nie, się śmieję, takich... Myślałem, że monetka. A to jednak guziczek. Widać jakieś tu ucho. Było coś lutowane. Także guzik. Nie jest źle, nawet dobrze. Koło domostwa wiadomo. Będzie więcej pieniądza i takich rzeczy użytku codziennego. No ale jest amunicja jeszcze, ale ląduje w bajorku, także nawet mi się nie chce nagrywać za zimno. To hejo. Pieniądz, pieniądz, pieniądz! Znowu pieniądz. Znowu pieniądz, znowu fenol. Znowu jeden. A ten to tak umazany, że nie odczytam, co na nim jest. To nic, idzie do pudełka. Zrobimy na podsumowaniu.
A! Spadł do dołka. Tymczasem wiecie co? Idą takie chmury, jakby to miało zaraz piznąć śniegiem. No było tak ładnie. No, że żona mówi, wstań idź rano. No. Chciałem iść po południu, ona mówi, po południu to ma padać. I patrzcie. Może być. Taka sraczka. Właśnie. Do brzegu. <laughs> Jakiś kapturek. Nie pieniądz, a kapturek aluminiowy. O, pozdrawiam mojego kolegę Kozę. <laughs> Tak sobie przypomniałem na rękawice. Dobra, lecimy dalej. Wiecie co, kochani? Chyba się obrączka trafiła, ale nie wiem z jakiego materiału. Wygląda jak, prawda? Jak obrączka. Nie będę jej tutaj pocierał. Może coś jest w środku wygrawerowane. No nie jest to złoto, nie jest to żadne srebro pewnie. Jest dosyć lekkie. Ale wygląda na biżuterię. Po prostu jakaś biedniejsza wersja. No ale fajnie, z takiego dołka. Czyli jest fajnie dzisiaj, jest fajnie, ja się cieszę. Fajnie, że mogłem się pokazać wam. I fajnie, że coś wychodzi. Dobra, jestem w takim dołeczku, trochę mniej pizga, ale mówię wam, no wypad straszny, pewnie będę miał gluta z nosa zaraz. Na razie. Dołek taki, bryłka taka. Widzicie, latałem tutaj, miałem soft 5, 5.2 jakoś. Nie wiem. Jakoś nie wychodziło. O, teraz wychodzi jak głupie. Jak wróciłem na stary. Czekajcie, zmienię łapsko. Fenol chyba. To jest tak mokro dosyć. Dwa feningi. O. Widzicie? Dwa feningi. Tamto chyba też może być dwa feningi, tej samej wielkości. Czyli fenolowo dzisiaj. Jakieś 5 groszy mi wpadło, jeszcze nasze, ale to już mówię, na podsumowaniu. Trochę amunicji też powpadało, te łusek. To łuskę. Łuski też nie kręciłem, no. Szkoda czasu. Zobaczymy na podsumowaniu to. To na razie. Ale strzał! Jeszcze całego nie znalazłem takiego guzika. A to jest chyba ten artyleryjski czy coś takiego z takim cyckiem. Zawsze kawałki znajduję, one są powlekane. Wyczyścimy go. Kurde, prawie cały, patrzcie. Prawie cały. No można powiedzieć, że jest cały, tylko ucho jest przekręcone, jakby wykręcił drugą stronę, ale to już jest leciwe, zostawiłem go tak jak jest.
To by ucho było całe, jakby je się... O, ten języczek by się przegięło do tego dzyndzola, co wystaje z drugiej mańki. Ale fajnie, kurde, takiego guzika nie mam. Na pewno ktoś z mojej grupy się ucieszy. <laughs> O, taki kurde guzior. Dobra, tymczasem. A tak biło nędznie na 40. A to guzik. No, guziczek, ale już cienki. Tu rzeczka na mało płynie taka. Jest mokro, dosyć takie bagienko. Sami widzicie. Kurde, normalnie jest strasznie jest. Ale fajnie. No, idę dalej jeszcze chwilę i do domu na kawę do Dara. Może się obudził. Na razie. A, moja rękawiczka. <laughs> Chciałem włączyć, włączyłem kamerę i dupa, rękawiczka ucieka. 5 zł wpadło PRL. Wiecie co? Zaczęło padać. Jak się rozpada, to zrobię podsumowanie udara już przy kawce. Szkoda, bo fajny wypad. I ładnie dzisiaj sypie. Może nie srebrem, może nie złotem, ale daje fanty. To się liczy. Dobra, lecę jeszcze pokopać chwilę, zobaczymy jak to będzie padało, to nie będę się męczył i spadam na chatę. Tymczasem. Tuż obok znowu PRL-ek. A to chyba złotóweczka jakaś. Nie, też 5 złotych. 2 razy 5 złotych się trafiło. O. Na razie ho. Wiecie co? Chyba mi się tu dziadek kiedyś wyłożył. Patrz, jak woda zaraz podchodzi dołek, znaczy woda. Teraz 2 złote. Chyba 2 złote. Tak, 2 złote. Jedna dziura, druga dziura i trzecia. Trzecia. No. Chyba dziadek tutaj się wyłożył <laughs> i mu się wysypało. O, tymczasem. No zaraz będzie, że depozyt, znowu piątka. <laughs> Ale ktoś płakał. Piwa nie wypił. No, lecę. Kochani, uciekam, bo pada. <clears throat> Dzisiaj mało szrotu, bo tylko tyle. Drut miedziany. No dwa polmosy tu położyłem. Jest jakieś kółeczko od łańcuszka. Łańcucha, no. To nie wiem, czy to moneta była, czy jakiś ogryzek. No dobra, niech będzie, że to jest ogryzek. Mamy trochę łusek. Łuski zostawiam, bo to są to łuski z Ode mnie z regionu, także zobaczymy, co to za łuski dokładnie. Te piątki, co się trafiła, nie wiem, gdzie jeszcze dwójka jest. Były dwie piątki, zaraz zobaczę w kieszeni. Gdzieś się dwójka, a jest jeszcze w kieszeni. Gdzieś tak luzem wrzuciłem i by nie było, nie chciała być nagrana. A jeszcze jakaś blaszeczka taka. Jest jeszcze dwójka. Jest jeszcze dwójka z PRL. Piątak, 5 groszy z bagienka i guzika. Nie pokazywałem tego chyba też nie, to jest chyba kawałek łyżki jakiejś powlekanej. Tak mi się zdaje, pękniętej. Ta blaszeczka, nie wiem, co to jest. Jest tu ten guzik. Ten bardzo fajny, mega guzik. Bardzo mnie cieszy. Także wpadł ten fajny. To samo ono na razie zanikł. Wiadomo, wysech. I na razie jest na nim nic. Są tu jakieś napisy, później zobaczymy, co to za napisy są w domu. Już na spokojnie guzik. Też ten ogryzek się trafił. Dwie dupki od baterii. Dwie dupki od baterii. No i fenole mamy po jednym feningu. Trzy sztuki. Raz, dwa, trzy. Tak, jedno fenole. To jest chyba dwa fenole, ale widzicie, no jest jakoś narośl, no akurat nie będę drapał. Ale wielkością jest jak dwa, czyli podejrzewam, że to jest dwa. I tak już odpada, widzicie. Już się utlenia tak jebitnie dosyć. No i co? No i ta, ale obrączka. No fajnie, dzisiejszy wypad cieszy. Bardzo mnie cieszy dzisiejszy wypad. Szkoda, że tylko tak zimno i trzeba było uciekać, bo zaczęło padać, no widzicie. No a ja nie <clears throat> będę się owijał w folię tym razem jak ostatnio. A szkoda mi sprzętu. Także lecę i co? I do następnego. Mam nadzieję, że ta przerwa 5-tygodniowa szybko zleci albo będzie możliwość w międzyczasie coś tam jeszcze nagrać. Jak nie, wezmę sprzęt, może wytłumaczę co i jak z ustawieniami, tak mniej więcej. Nie będę dawał gotowca, bo to nie ma sensu, po prostu wytłumaczę w Deusie, jeżeli ktoś będzie chciał, to wytłumaczę do czego, co i jak i co z czym, żeby w miarę tam można było sobie go tam ustawić i skonfigurować na swoje miejscówki. I to tyle. Dobra, ja Was pozdrawiam, dziękuję za subskrypcję, przekroczyło 4000 już widzów, także mnie to bardzo cieszy, niech to idzie do przodu. No i co? I do następnego. Pozdrawiam Was, hej!